Proszę Państwa, dzisiaj odmiana w studiu księgarni Darek Dziekanowski. Witam Cię, Darku.
Dzień dobry.
Legenda polskiej piłki, ale rozmawiamy o książkach. Ukazała się Twoja autobiografia, Dziekan, Dariusz Dziekanowski. I chciałam się Ciebie, Darku, zapytać, czy Ty w ogóle jako piłkarz miałeś czas sięgać po książki, czy teraz nadrabiasz bardziej?
Teraz chyba nadrabiam i przeważnie wakacje, urlop, wypoczynek, kiedy, kiedy można cały dzień poświęcić na leniuchowanie, ale także na czytanie książki. Ostatnio, no, można powiedzieć, nie miałem czasu nawet, nie wiem, opalać się <laughs> i, i, i to przeczytałem Nesbo, prawda, siedem serii, czy tam osiem serii, naprawdę bardzo ciekawe.
Mhm. Kryminały.
Kryminały, tak.
Norweski pisarz.
Norweski pisarz, który kiedyś grał właśnie w Molde, który był też piłkarzem, e, śpiewa, gra na instrumentach, także jest naprawdę bardzo uzdolniony.
O!
No bardzo ciekawy, to jest e, bardzo ciekawy autor i ja myślę, że bardzo popularny.
Wciągnęła cię ta intryga, ale tam jest dużo przemocy w tych książkach jego, prawda?
No przemocy, ale dużo, czytając tą książkę, jak gdyby ten czas, czas nie, nie patrzymy na, na zegarek, ten czas, prawda, jakoś idzie do przodu, a my patrzymy na, w pewnym momencie, że jest druga, trzecia w nocy, że, że o siódmej, ósmej musimy wstać, mamy jakieś obowiązki, a ta, ta książka, te książki, można powiedzieć, Nesbo wciągają.
Mhm.
To jest cały czas niespodzianki i do samego końca naprawdę trzymają w napięciu.
Mhm. A y, kiedy, kiedy byłeś naprawdę m, początkującym piłkarzem, kiedy miałeś, zaczynałeś, jak miałeś pewnie około dziesięć lat, coś takiego, y, czy, czy był problem z odrabianiem lekcji i z czytaniem takich lektur, y, bo, bo miałeś długo treningi, wracałeś pewnie zmęczony. No sama uprawiałam sport, więc trochę wiem, jak to jest. Jak godziłeś książki i sport? Czy to jest do pogodzenia?
To było bardzo trudne u mnie, dlatego że każdą wolną chwilę spędzałem na boisku. Miałem duże problemy z lekturami. I <laughs> to był problem, bo musiałem bardzo często nadrabiać, nie czytając całej książki, czytałem jakieś skróty, jakieś streszczenia tych książek, żeby mniej więcej wiedzieć, o co chodzi. Czasami ściąganie, <laughs> prawda?
Mhm.
No to są, to są właśnie te takie problemy, jakie ma zakręcony chłopak, który każdą chwilę chce spędzić na boisku, każdą chwilę chce mieć kontakt z piłką i, i to jest bardzo trudno pogodzić.
Podobno są Młodzi sportowcy, którzy odrabiają lekcje albo czytają, a, nog- a nogami piłkę kręcą.
Tak, to jest, to jest bardzo ważne, aby w, właśnie w czasie odrabiania lekcji pod biurkiem była piłka. Wtedy właśnie mamy to czucie piłki, prawda? No nie zawsze jesteśmy skoncentrowani na, na odrabianiu lekcji, ale to prawda, że, że sąsiedzi bardzo często mieli pretensje, że były jakieś odbicia piłki o ścianę, że, <laughs> że trening odbywa się w mieszkaniu, ale nieustannie.
Nieustannie. Dziękuję ci, Darku, bardzo, że byłeś z nami i Jo Nesbø jest autorem, którego Darek poleca. Dziękuję.
Dziękuję.